Siemano, witam was w odcinku. Oj, nie wyszło trochę. Dobra. Chyba trochę nie wyszło. A miało tak zajebiście wyjść. Jep. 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 No i jep. No i witam was w odcinku. Yy, dzisiaj kolejna część tego, co było tydzień temu, czyli wam pokazywałem, co się tutaj dzieje. Yy, teraz jesteśmy na takim etapie, że tutaj są już pojemniki, tutaj są już powoli są rozkładane. Tutaj jeszcze, jak widać, tutaj jeszcze jak widać jest troszeczkę rzeczy do ogarnięcia. No ale to za chwilę. No, witam was po jakimś czasie. W tym momencie, jak widzicie, szafka jest tutaj ustawiona. Nie pokażę wam teraz, bo tutaj jest to i teraz maluję tą ścianę. Yy, tak to tutaj wygląda. Obróciłem sobie lampę troszeczkę i tutaj widać jakby inny kolor, ale spokojnie, bo to jest świeże. Yy, i będzie git. To jest jeszcze trochę do pomalowania. Ja się zaraz zabieram, tylko chciałem właśnie pokazać, jak to wygląda. Yy, tam mamy jakieś rzeczy. Tutaj też, wszędzie jakieś śmieci. Stanowisko jest tutaj też. Ale całe szczęście jest stanowisko w piwnicy, więc nie ma z tym problemu, że tutaj jest syf. Bo tutaj siedziałem tylko ostatnio. Ostatnio siedziałem tutaj tydzień temu, a tak to tutaj... Ostatnio siedziałem wczoraj, a tak to ostatnio jeszcze tydzień temu, więc lecimy do malowania. Ciężko jest bez jednej ręki. Dobra, po kolei trzeba lecieć, bo to... Tutaj ten róg, róg, róg jest okropny, tutaj trzeba przyznać, że to się okropnie maluje. E...
Dobra, tutaj nie ma co pokazywać, po prostu maluję, więc widzimy się pewnie zaraz. Okej, siemano, witam was. Yy, pokażę wam, co się tutaj wydarzyło. Yy, mamy Alexa, w którym są, słuchajcie, już ustawione rzeczy. Jak widać tutaj yy, pendrive i tak dalej. Tu mamy yy, kredki jakieś tego typu. Tutaj mamy yy, jedzonko i jakieś te. Tutaj klawiatura, która mi umarła, herbata i płyty, a tu buty od taty. Yy, tutaj mamy biurko. Jak widzicie, na biurko jest zajebiście czysto, oprócz ubrań. Na biurko jest zajebiście czysto. Właśnie dzięki temu, że nie ma na nim nic, bo jest oprócz takich rzeczy, które tutaj leżą, typu ubrania i woda, wkrętarka, to mamy tylko telefon, yy, telefon, tutaj huba, lampka, wiatrak i, i tamte rzeczy. A w temacie wiatraka to yy, mam tutaj wiatrak, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych za niego dałem, to jest wiatrak z Obi model B V sto dwadzieścia pięćdziesiąt. Yy, Ma on sto dwadzieścia watów maksymalnie, półtora metra przewodu, taki dupny wiatrak, sobie go zaraz, słuchajcie, złożymy. On wygląda tak, testowałem już go, taki dupny jest, serio. Yy, ale jeszcze tutaj pokażę, jak to teraz wygląda. Tutaj już w Bilim wszystko mniej więcej zostało ustawione. Tam mamy jakieś rzeczy, wiadomo, tutaj wszystko pięknie. W tej szafie jest dalej syf. Tutaj mamy dalej ubranka, a tutaj są jakieś rzeczy, które mi się nie zmieściły w Bilim. Yy, one będą się musiały zmieścić w szafie. No ale to tam jeszcze chwila jest. I tutaj jest syf. I słuchajcie, przygotowuję się pod film, który zobaczycie chyba za tydzień. Nie wiem, jak to będzie z publikacjami. Chyba za tydzień będzie film i tutaj będzie coś ciekawego się wydarzy też. Zostało dzisiaj zamówione. Kolejne sześć stów poszło w Ikea. Yy, więc złóżmy ten oto wiatrak. Okej. <clears throat> Nie wiem, czy mnie widać, bo nagrywam aparatem. Telefon zostawiłem w swoim stanowisku w piwnicy, nie chce mi się wracać. Yy, tak wygląda wiatrak. Tutaj macie przód. Yy, coś tu ciekawego jest. Yy, mamy info, że yy, kręci się, kręci się na, na pierwszym piętrze, drugim i trzecim piętrze. Tutaj mówiłem, że można sobie go pochylić i że ma taką wtyczkę i trzeba go wsadzić w dom. Chyba w ścianę trzeba go wsadzić czy coś. Nie wiem, nie ma to sensu.
Mamy trochę folii jak coś. Tutaj mamy... Tylko zobaczycie, nagrywa, nagrywa się nawet. Tutaj mamy jakiś element. Tu mamy jakiś drugi element nawet. I mamy wiatrak. Jest on trochę duży. O, siema. Yy. Amelinowy chyba. Kabel taki, mógłby być dłuższy ten kabel, no ale cóż, tu jest włącznik. zero, nie wiem czy to widać, zero, jeden, dwa i trzy. Yy. Super Hobby Market Budowlany spółka z... Mamy nawet instrukcję, ale kto czyta instrukcję? Przecież sobie da mi same radę. Jakiś idiota zamontował pod folię to. Idioci chyba zrobili tą folię, bo ta folia jest pod śrubami i ta folia jest pod tymi elementami, które są już wkręcone. I nie wiem, tu nawet jakaś śrubka jest chyba, nie wiem czy to trzeba będzie skręcać. Yy. Tutaj znowu trzeba... Ej, co tu trzeba zrobić? O, wpadło mi, dobra, super. Yy, tutaj trzeba dać yy, te nóżki. I oczywiście się to robi. Kurde, jak to się robi? A, to, to nie powinno być przekręcone. Bo w ogóle ten wiatrak był zaklejony taśmą. Więc prawdopodobnie ktoś go już montował. I dlatego, nie wiem, no tak dziwnie strasznie. Trzeba to wziąć. To trzeba wziąć i skręcić. Czyli muszę iść... O kurde. Muszę iść po śrubokręt. Tak w ogóle to podczas tego remontu zgubiłem już jeden śrubokręt. Tutaj. Dlatego tutaj coś nie pasowało, bo była śruba wkręcona. Nie wiem, czemu ktoś to montował.
To sobie może mówić, że albo wiatrak był na ekspozycji, albo był jakiś gówniany. Na przykład ten wiatrak mógł być gówniany i ktoś go po prostu zwrócił. I dlatego yy, ten. I dlatego on jest, był zapakowany i tutaj było wszystko wkręcone. To jest stelaż cały. To ma być tak. I to też ma być tak. Tylko ja coś chyba poluzowałem, albo coś źle zrobiłem. Nie wiem, czy coś było, w ogóle to nie wiem, czy coś było widać. O wow, usiadłem na kontakt. Na wtyczkę do prądu usiadłem. No i pa, nawet się trzymam. I tak on wygląda. osiem minut go montowałem. Yy, przenosi się go jakoś chyba na odwrót powinien go zamontować. Bo tak patrzę, że kurde, chyba go na odwrót zamontowałem, bo bo tutaj na dole jest, a to powinno być chyba u góry. I, i chyba rączka jest tutaj. Ta, tu jest rączka do przenoszenia, to na odwrót zamontowałem. No to zajebiście, dlatego trochę nie pasuje. I teraz chyba git jest. Tak przynajmniej myślę, bo kurde. Okej. Jednak po jedenastu minutach udało się go zmontować. I teraz można go sobie wziąć i sobie go przenieść. I jest. A jak działa, to macie. No dobra, no to włączamy, słuchajcie, tego gnojarza. Tutaj jest już. Włączamy go i włączmy pierwszy poziom. Słuchajcie, jest. Jak się rozkręci.
siedemdziesiąt decybeli maksymalnie podaje. Jest głośno jak jakiś, jakby jakiś samolot leciał tam, a nie leci. To wiatrak taki głośny jest. Na trójce go wątpię, że będę odpalał. Ale wieje fajnie na jedynce nawet. Trójki się boję odpalać, bo to jest takie głośne, że... Wyleciała ta folia? Nie, haczy gdzieś. Gdzieś ta folia, o tam jest i zaczęła haczyć. Dobra.
Jebać disa, kurwę z wisa, orka, skurwysyna i co? <laughs> I dostanę bana? Nie, wiecie dlaczego? Bo kurwa, ziomek jest pryszczem, kurwa.
Chory.
Nie, nie jestem chory.